Halo, cześć! Witam Cię w podcaście Kaja o tatuażach. Znajdziesz tutaj treści, które mogą być pomocne dla osób, które planują swój pierwszy lub kolejny tatuaż, albo po prostu chcą wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Odpowiem na najczęściej zadawane pytania, opowiem o ciekawostkach, trendach, a także zmierzę się z największymi faktami i mitami w świecie tatuażu. Nazywam się Kaja Chodorowska, jestem tatuażystką i właścicielką studia tatuażu Fox Orange w Krakowie. Tatuaże to moja wielka pasja, dlatego to właśnie o nich jest ten podcast. Możesz posłuchać bezpłatnie, wchodząc na stronę www.foxorange.pl/podcast lub na Apple Podcast i Spotify. Zasubskrybuj mój podcast, dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. A jeśli masz jakieś pytania lub pomysły, o czym mogłabym nagrać kolejne odcinki, pisz śmiało. Cześć, witaj w kolejnym odcinku podcastu Kaja o tatuażach. Dzisiaj temat mało wdzięczny i mało przyjemny, bo o alergiach i infekcjach w tatuażu, ale jest to temat bardzo ważny i musiał pojawić się w tym podcaście prędzej czy później. Myślę, że ten odcinek będzie uniwersalny, zarówno dla osób planujących tatuaż, osób, którym już tatuaż płonie, a także dla tatuatorów i tatuatorek, bo wiem niestety, jak wiele osób w branży totalnie mrozi ten temat i często nie wiedzą, co zrobić. Nic dziwnego, bo tatuażysta to zawód nieregulowany i nikt tak naprawdę nas tego zawodu nie uczy i do wielu rzeczy musimy dochodzić sami. Dlatego tatuatorze, tatuatorko, posiadaczu tatuażu i osobom planującym tatuaż, korzystajcie z tej wiedzy, którą Wam tu podaję, bo taki research i przygotowanie odcinka to serio sporo czasu i pracy. Wysłuchajcie, zapamiętajcie i podajcie dalej. Tatuatorzy też boją się tego tematu i udają często, że on nie istnieje. A niestety przytrafia się dość często i trzeba brać za to odpowiedzialność i wesprzeć w tej sytuacji klienta, który przychodząc do nas na tatuaż oddaje nam swoje pełne zaufanie. W sytuacji kryzysowych, kiedy klient nie wie, co się dzieje i co mogło pójść nie tak, absolutnie nie można go zostawić na lodzie. Według mnie w idealnym świecie każdy klient, który ma problem przy gojeniu tatuażu, powinien się zwrócić do swojego tatuatora, a ten go wesprzeć informacją. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób w tej sytuacji pomyśli, ale mi tatuator zjebał tatuaż i że to ostatnia osoba, do której zwróci się o pomoc. I to jest fatalne myślenie. Ja zawsze po sesji powtarzam kilka razy moim klientom, że jeśli coś będzie nie tak albo coś ich martwi, to niech do mnie piszą o każdej porze dnia i nocy. I tak, czasem to oznacza pisanie po nocach i uspokajanie klientów kilka razy na dobę, ale nie wyobrażam sobie inaczej. Tak właśnie buduje się zaufanie i dobry wizerunek tatuatora oraz całej branży. Jeśli tatuatorzy nie są w stanie się z tym pogodzić i wziąć tej odpowiedzialności na siebie, to niech zatrudnią menadżera albo kogoś, kto za nich to zrobi. Albo niech nie liczą, że ten klient do nich wróci, albo że jeszcze kiedykolwiek komukolwiek ją jego poleci. To tak dla tatuatorek i tatuatorów, a dla osób, które tatuaż nabyły albo planują, wiedz, że kontakt i pomoc ze strony tatuatora w takiej sytuacji to według mnie absolutny must. Totalnie Wam się ona należy i jeśli tego nie dostaniecie, to sorry, twój tatuator to buc. Tak uważam. Chciałabym, żeby nikt nigdy nie bał się zwrócić o pomoc do swojego tatuatora, tatuatorki.
Nawet jeśli wiesz, że to ty zjebałeś sprawę, bo nie zastosowałeś się do instrukcji pielęgnacji i dzień po tatuowaniu zapiłeś, wskoczyłeś na rower albo wybrałeś się na basen. Weź też odpowiedzialność na siebie i nie ściemniaj, bo tatuator dobrze wie, kiedy nie mówisz prawdy. Ale to i tak warto zapytać, co teraz, żeby sytuacji nie pogorszyć i jakoś z niej wyjść. Okej, no to lecimy z tym tematem, bo trochę tego jest, ale postaram się jak zawsze wszystko ładnie streścić i wyciągnąć najważniejsze informacje. Zaczynamy od alergii. Alergie w tatuażu są niczym jakieś stworzenia fantastyczne. Każdy o nich słyszał, każdy się ich boi, mało kto je widział i każdy wie coś, a ta wiedza jest nie wiadomo skąd, ale raczej często można ją włożyć pomiędzy ludowe bajki i mity. W takim razie, jakie są fakty? Pierwszy, najważniejszy jest taki, że najczęściej, a niemal zawsze, alergia jest mylona z infekcją. W sensie, kiedy tatuaż źle się goi, pierwsza myśl każdego, kto ma pierwszy lub jeden z pierwszych tatuaży, że to alergia. Alergię i infekcje można łatwo rozpoznać i odróżnić, ale o tym za chwilę. Kolejny fakt. Alergie w tatuażu zdarzają się niezwykle rzadko, ale zdarzają się. I niestety nie ma możliwości wcześniejszych testów alergicznych na tatuaż. Dopóki nie zrobisz, to się nie przekonasz, czy tatuaż cię uczuli. Alergia na tatuaż to nie wyrok i nie koniec świata. Da się to zaleczyć, a jeśli nie, tatuaż się usuwa. Tak, nie jest to przyjemne i tak zostają blizny. Więcej o tym w 17 odcinku. Jeśli panicznie boisz się alergii lub infekcji i innych konsekwencji, jakie może nieść ze sobą wykonanie tatuażu, to go nie rób. Jest to decyzja i ryzyko jak każde inne. Tak jak picie alkoholu, papierosy, narkotyki, fast food, medycyna estetyczna i każda inna ingerencja w ciało. Życie to pasmo decyzji i ponoszenia ryzyka każdego dnia. A na samym końcu ostatecznie pamiętaj, nic nie musisz. Nic. Iść do pracy, czy do szkoły, czy płacić podatków, mieć mieszkanie, czy być bezdomnym. Wszystko ma swoje konsekwencje. Dlaczego tak cisnę? Bo nie znoszę, kiedy ktoś mi truje, że tatuaż to ryzyko i po co się narażać. Tak, to prawda. Oddychanie też jest ryzykiem wdychania chujowego powietrza, więc nie widzę sensu zastanawiania się, czy tatuaż to zdrowie, czy nie. Dobra, to były fakty, a teraz konkrety. Alergia na tusze do tatuażu. Jedni mówią, że pigmenty do tatuowania to obecnie sama natura i zero problemu, a inni, że to czysta chemia niczym farba drukarska czy lakier samochodowy. Tusze, a raczej pigmenty do tatuażu to temat na osobny odcinek, więc tutaj tylko krótko powiem, że tusz do tatuowania to wieloskładnikowa mieszanina różnych związków chemicznych składających się głównie z cząstek pigmentów, organicznych lub nieorganicznych i substancji wiążących, a także rozpuszczalników i konserwantów. Brzmi strasznie? Wiem. Padły słowa, które ostatnio wcale modne, eko i bio nie są. Ale to chemia, którą poza ludźmi wyedukowanymi w tym kierunku mało kto rozumie. Ja sama dobra z chemii w szkole nigdy nie byłam. Chemia, tak jak wszystko, co jest nam nieznane, brzmi strasznie. Dlatego nie bójmy się wiedzy, szukania odpowiedzi i zrozumienia, bo rozpuszczalnik to też na przykład woda. A woda strasznie już nie brzmi, nie? Dlatego postaram się odczarować tusze i ich skład w osobnym odcinku. Ale czy tusze do tatuażu mogą spowodować alergię? Tak. Czy mogą się w nich znaleźć szkodliwe dla zdrowia elementy? Tak. Czy mogą zawierać metale ciężkie? Tak. Tak samo jak we wszystkich produktach, które używamy na co dzień, od kosmetyków przez leki po jedzenie. No dobra, to jak rozpoznać alergię?
Tak naprawdę nie wiadomo, z jakiego powodu i na jakie składniki pigmentu pojawiają się reakcje alergiczne w obrębie tatuaży, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, pigmenty to mieszanina wielu składników, które też różnią się pomiędzy kolorami. Jednak dermatolodzy zwracają uwagę, że z jakiegoś powodu reakcje zdarzają się w obrębie koloru czerwonego i pochodnych, czyli róże, fiolety i pomarańcze. Dem, same moje ulubione kolory. Rzadziej natomiast reakcje pojawiają się przy kolorach niebieskich, zielonych i żółtych. Uważa się, że główną przyczyną nadwrażliwości na te tusze są tusze produkowane na bazie barwników nieorganicznych. Jednak obecnie stosuje się już niemal tylko i wyłącznie barwniki organiczne, chociaż w ich składzie nadal można znaleźć zanieczyszczenia w postaci metali ciężkich i innych składników. Jednak to najprawdopodobniej organiczne związki azowe, które są głównym składnikiem obecnych tuszy do tatuażu, mogą być odpowiedzialne za większość reakcji alergicznych. Niestety zbadanie i wykrycie, jakie dokładnie składniki pigmentów mogą być uczulające, jest niemożliwe. Badacze uważają, że nadwrażliwość w obrębie tatuażu prawdopodobnie może być spowodowana reakcją składników pigmentu w kontakcie z promieniowaniem ultrafioletowym. Dlatego to, co jest tutaj cholernie ważne przy tatuażu, to ochrona przed promieniowaniem UV, czyli nie wystawiamy tatuaży na słońce i nie opalamy się bez filtra. I bierzemy tą sprawę poważnie. Tak, zawsze tatuatorzy o to trują i tu nie chodzi tylko o sam fakt, że tatuaż wyblaknie i przestanie ładnie wyglądać. Promienie UV w kontakcie z tuszem do tatuażu mogą spowodować uwolnienie szkodliwych składników, które zostaną w naszym organizmie. Ochrona tatuażu przed słońcem chroni nie tylko obrazek przed zniszczeniem, ale również zmniejsza ryzyko wystąpienia miejscowych reakcji zapalnych. Dobra, to jak rozpoznać reakcję alergiczną w obrębie tatuażu? Po pierwsze, może ona pojawić się miejscowo, a może na całości, a może tylko na danym kolorze. Skóra w miejscu reakcji robi się taka lekko uniesiona i wybrzuszona ponad powierzchnię skóry. Może być też lekko pogrubiona i może się łuszczyć. Taki stan utrzymuje się długo i nie schodzi oraz towarzyszy temu zazwyczaj piekielne swędzenie, czasami pieczenie, a może nawet ból. I tu pojawia się jeszcze jedna bardzo istotna sprawa. Taka nadwrażliwość czy reakcja alergiczna może pojawić się po kilku tygodniach od zrobienia, a nawet po kilku latach. Jednak średnio jest to około od 3 do 12 miesięcy. Dlatego popularne i praktykowane przez niektóre salony i niektórych tatuażystów tak zwane testy alergiczne, polegające na wytatuowaniu niewielkiej kropki lub fragmentu, nie mają kompletnie sensu, ponieważ jest to za mała ilość alergenu, żeby można było zaobserwować jakieś reakcje, a po drugie, że reakcja może wystąpić naprawdę po kilku latach, więc taki test nie przyniesie nam żadnego rezultatu. Jeśli podejrzewasz u siebie lub u swojego klienta reakcję alergiczną, idź lub skieruj klienta do dermatologa lub alergologa. Tam trzeba wykonać odpowiednie testy i podjąć zalecane leczenie. Leczenie w takiej sytuacji polega głównie na zastosowaniu maści sterydowych, które często załatwiają sprawę, albo trzeba co jakiś czas takie leczenie powtarzać. W sytuacjach ekstremalnych zwyczajnie wycina się dany kawałek skóry, niestety pozostawiając bliznę. W diagnostyce dermatologicznej spotykana jest jeszcze przewlekła reakcja zapalna w czarnych tuszach, tak zwane CIBTR, Chronic Inflammatory Black Tattoo Reaction, która nie jest związana ani z infekcją, ani z alergią. Może ona być spowodowana faktem, że duże nagromadzenie czarnego pigmentu w skórze Może być rozpoznane przez układ odpornościowy jako ciało obce i organizm próbuje go wywalić, co powoduje miejscowy stan zapalny, tworząc reakcje guzkowo-grudkowe na całej powierzchni tatuażu lub tylko na niektórych fragmentach. Takie atrakcje mogą nas spotkać w kilka tygodni po wykonaniu tatuażu, a także nawet po kilku latach. Takiej reakcji może towarzyszyć swędzenie, ale najczęściej nie odczuwa się nic. Po prostu jest. Można wyczuć takie lekkie zgrubienie i guzki pod palcami dotykając tatuażu. Jednak reakcje alergiczne na tusz to nie wszystko. Zdarzają się zaraz po wykonaniu tatuażu ostre reakcje, wypryski i podrażnienia skóry. Zazwyczaj widać je już w trakcie lub po wykonaniu tatuażu, a czasem dopiero po kilku dniach. Wówczas będą to duże czerwone placki, często o takiej grudkowej strukturze. Przyczyna takich reakcji może być różna. Reakcja na dezynfekcję, rękawiczki, które używa tatuator, krem czy wazelina używana w trakcie, mydło, a także opatrunki zakładane po. Wówczas taka reakcja będzie widoczna dopiero po ściągnięciu opatrunku lub jeśli to opatrunek typu folia tatuażowa, dość szybko czerwona i piekąca staje się skóra nie tylko w obrębie tatuażu, ale całego opatrunku, a nawet poza jego krawędziami. Tego typu wypryski kontaktowe powinny samoistnie zejść, jeśli kontakt z alergenem nie jest utrzymywany, np. wazelina czy rękawiczki lub opatrunek. Niestety takie zdarzenie wydłuży cały proces gojenia się tatuażu. Jeśli stan się nie polepsza, będzie konieczna wizyta u dermatologa lub alergologa i nabycie odpowiednich maści. No to przechodzimy do infekcji. Tatuaż to rana, którą, tak jak każdą inną ranę, można łatwo zapaskudzić bakteriami, wirusami, grzybami czy pasożytami. Może to się wydarzyć zarówno podczas zabiegu, jak i po. Źródłem chorobotwórczych mikroorganizmów może być już nawet sam klient, także tatuator, narzędzia, igła, a nawet tusze. Dlatego tatuaż zawsze, ale to zawsze powinien być wykonany w profesjonalnych salonach tatuażu, gdzie świadomość higieny i sterylności wykonania tatuażu jest czymś oczywistym. Tatuaż amatorski na chacie zdecydowanie niesie ze sobą ryzyko infekcji. Większość infekcji jest łatwa do rozpoznania, jednak są przypadki, kiedy warto wykonać badania mikrobiologiczne lub biopsję na zmianach skórnych. Zmiany chorobowe w obrębie tatuażu mogą pojawić się zaraz po wykonaniu i trwać nawet do 3 miesięcy. No okej, ale jak rozpoznać infekcję i co z nią zrobić? Tatuaż po wykonaniu wiadomo, jest opuchnięty, zaczerwieniony i może pobolewać. Jednak nie powinno to trwać dłużej niż dzień, może dwa. Kiedy w takim razie rozpoznać, że coś jest nie tak? Tatuaż z infekcją bakteryjną będzie miał obrzęk, rumień, taką różową obwódkę, będzie też zdecydowanie bardziej ciepły niż reszta ciała i może też być bolesny. Może się z niego sączyć żółtawa wydzielina, która zasychając tworzy strupy. Taka infekcja może być miejscowa, a może też zająć większość powierzchni tatuażu, albo ograniczyć się tylko do mieszków włosowych. Wtedy tatuaż będzie pokryty takimi czerwonymi, ropnymi grudeczkami. A co jeśli mamy już taką infekcję? Jeśli jest ona miejscowa i przy prawidłowej higienie i pielęgnacji reaguje na leczenie i z dnia na dzień jest lepiej, to jest ok. Jeśli jednak infekcja jest rozległa i z dnia na dzień nie widać poprawy, to konieczne będzie udanie się do dermatologa i zastosowanie antybiotyku miejscowego lub ogólnego. Poza infekcjami bakteryjnymi mogą zdarzyć się też infekcje wirusowe wywołane przez wirusa HPV, MCV i HSC.
Jak to wygląda? W obrębie tatuażu można zaobserwować drobne guzki cielistego koloru. Takie infekcje są bezobjawowe, poza widocznymi zmianami skórnymi, ale leczy się je dermatologicznie. Wirusy typu HIV, HCV i HBV to, jak już się domyślasz, poważna sprawa. I takie leczy się w ośrodkach chorób zakaźnych. Infekcje grzybicze i pasożytnicze w obrębie tatuażu są niezwykle rzadkie, ale mogą się pojawić zwłaszcza kiedy świeży tatuaż jest narażony na kontakt ze zwierzakami. Dlatego, jeśli masz zwierzaki w domu, musisz zachować szczególną ostrożność i trzymać świeży tatuaż od nich z daleka. Jak uniknąć infekcji? Najważniejsze i przede wszystkim to prawidłowa pielęgnacja po. Nagrałam o tym bardzo obszerny odcinek na ten temat, numer 8, więc jeśli planujesz tatuaż, koniecznie się z nim zapoznaj. Kolejna sprawa. Sprawdź koniecznie listę przeciwwskazań. I znowu odsyłam do odcinka numer 11. Tam obficie i solidnie opowiedziałam na ten temat. Również koniecznie sprawdź przed pierwszym, ale nawet przed kolejnym tatuażem. Musisz mieć świadomość, że najczęstszym powodem infekcji jest niestety nieprawidłowa pielęgnacja i higiena stosowana przez klientów. Wybacz, ale muszę to powiedzieć. Odpowiedzialny i profesjonalny tatuator nie pozwoli sobie na zaniedbanie w tym zakresie podczas wykonywania tatuażu. Dlatego zanim obwinisz tatuatora o spieprzenie tatuażu, przeanalizuj jeszcze raz instrukcję dbania o tatuaż i zrób rachunek sumienia, czy na pewno jej przestrzegałeś, przestrzegałaś. Pamiętaj, że tatuaż to rana. Nie dotykamy go brudnymi rękami, ani nawet zdezynfekowanej skóry przed. Ile razy w studiu tatuażu widzę sytuację, że klient ogląda tatuaż w trakcie lub po skończeniu i dotyka go paluchami. Albo sytuacja, że pies pacnie ci ogonem świeży tatuaż na łydce, albo twój maluch złapie cię rączką za świeży tatuaż na przedramieniu, albo kiedy oprzesz się świeżym tatuażem o oparcie fotela, albo kiedy na drugi dzień ze świeżym tatuażem zabierasz się za porządki w mieszkaniu, albo kiedy ze świeżym, odsłoniętym tatuażem na łydce idziesz na spacer po mieście, albo nawet kiedy wskoczysz ze świeżym i nieosłoniętym tatuażem do pościeli, której nie zmieniałeś od tygodnia i jeszcze śpi z tobą pies i dwa koty. To tak, te wszystkie sytuacje to są właśnie momenty, kiedy możesz nabawić się infekcji. Co wtedy zrobić, jak to się stanie? Leć umyj tatuaż, odkaź płynem antyseptycznym typu Octenisept, dzięki temu zmniejszysz ryzyko infekcji. Podsumujmy. Infekcje i alergie w tatuażu się zdarzają i będą się zdarzać. O ile na alergię niestety nie masz za bardzo wpływu, poza sytuacją, że zwyczajnie nie zdecydujesz się na tatuaż, to na infekcję zdecydowanie masz wpływ. Przestrzegaj higieny i zasad pielęgnacji, jakie dostajesz od swojego tatuatora, tatuażystki. Jeśli takiej nie dostałeś, nie dostałaś, to zapraszam do 8 odcinka mojego podcastu. Decyduj się na tatuaż tylko w profesjonalnych salonach tatuażu, gdzie zasady higieny i sterylności będą na pewno przestrzegane. Jak rozpoznać, co jest infekcją, a co alergią? Infekcje pojawiają się zazwyczaj zaraz po albo kilka dni od wykonania tatuażu. Tatuaż jest zaróżowiony, ciepły, boli, sączy się i jest mokry. Alergia może pojawić się od kilku tygodni do nawet kilku lat po wykonaniu tatuażu. Tatuaż jest wybrzuszony, zgrubiony, swędzi, piecze, jest suchy i może się łuszczyć. Zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku zawsze zaleca się wizytę u lekarza, dermatologa czy alergologa. Wcześniej zawsze polecam skontaktować się z tatuatorem, który tatuaż wykonał.
Na pewno pomoże w rozpoznaniu i skieruje gdzie trzeba. Jeśli planujesz swój pierwszy tatuaż i boisz się o alergię, bo na przykład jesteś alergikiem, zapytaj wcześniej tatuatora, z jakich tuszy korzysta. Ich składy są zawsze dostępne na stronie producenta. I skonsultuj z alergologiem tą decyzję. Tak dla świętego spokoju. I pamiętaj, tatuaż, jak każda decyzja, niesie ze sobą ryzyko ewentualnych powikłań, właśnie takich jak alergie czy infekcje, które zdarzają się rzadko, ale jednak zdarzają. Dlatego zawsze miej tego świadomość, podejmując decyzję o wykonaniu tatuażu, czy to pierwszego, czy kolejnego. Ryzyko zawsze jest, nawet jeśli po pierwszym tatuażu nic się nie stało. Świadomość ryzyka i tego, jakie są wyjścia z trudnych sytuacji, uważam za ważny element podejmowania każdej decyzji, zwłaszcza tak ważnej jak tatuaż na całe życie. Dzięki za wysłuchanie. Uważam, że ten odcinek jest bardzo ważny i istotny. Dlatego jeśli możesz, udostępnij go swoim znajomym zainteresowanych tym tematem lub kolegom i koleżankom z branży, jeśli tatuujesz. Z góry dziękuję. I pamiętaj, że jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało. Namiary w opisie do odcinka. Trzymaj się, do następnego. Pa!